Mecz Zagłębia Lubin z Jagiellonią Białystok nie wzbudził większego zainteresowania wśród kibiców. Pomimo że bilety były w przystępnej cenie, a panie miały wstęp wolny, na trybunach lubińskiego stadionu zasiadło niewiele ponad 2000 widzów. Organizatorzy przy czynnym udziale piłkarzy Zagłębia bardzo dobrze przygotowali murawę boiska, to też piłkarze mogli zaprezentować pełnię swoich możliwości. Zagłębie z miejsca ruszyło do ataku, jednak w pierwszej połowie nie potrafiło swojej przewagi udokumentować strzeleniem bramki. Znacznie ciekawsza była druga odsłona spotkania. Ambitnie grający piłkarze Jagiellonii opadli z sił i rozpoczął się piłkarski popis Zagłębia. W 69. minucie Daniel Dyluś otrzymuje dokładne podanie od Szewczyka i strzałem głową zdobywa pierwszą bramkę.
To bramka wpadła w ten sposób, że z prawej strony Zbyszek Szewczyk dostał piłkę, minął jednego zawodnika, dośrodkował na pole karne, a ja głową w długi róg strzeliłem bramkę.
W 2 minuty później Zagłębie wykonuje rzut rożny. Piłka trafia do będącego na czystej pozycji Jasińskiego i ten podwyższa wynik meczu na 2-0 dla Lubinian. Goście tylko sporadycznie usiłowali zagrozić gospodarzom, ale obrońcy Zagłębia spisywali się bez zarzutu, wyjaśniając bez trudu kolejne sytuacje. Wynik meczu ustalił debiutujący w drużynie lubińskiej Sławomir Majak, który wykorzystał sytuację sam na sam z Hellerem po dokładnym podaniu Baziuka. Oto podanie Baziuka, piłka trafia do Majaka i ten bez trudu strzela trzecią bramkę dla Lubinian. Zagłębie Lubin, Jagiellonia Białystok 3-0.